Dodajemy nasz bekon na zimną patelnię. Pamiętajcie, żeby była zimna, bo musimy wytopić ten boczek. On nie może nam się zmienić od razu w skwarkę. Musimy mieć troszeczkę tego tłuszczyku, wiecie, powolutku, nigdzie się nie śpieszymy. Pamiętajcie, że ten soczek z tego bekonu, ten ser, te jajka, to będzie nasza baza. To będzie po prostu baza tego smaku, tej kremowości. No. A zobaczcie, kto tu z nami jest. Czyż to nasz Rikuś? Czyż to nasz Rikuś? Chyba tak. Chyba tak. Teraz dodajemy ser do naszych jajek i dokładnie mieszamy. O, zobaczcie na to. O, pachnie jak niebiosa. Ten makaron ma czas gotowania 11 minut, czyli musimy gotować ten makaron 10 minut, żeby później go jeszcze dogotować.